Przepisy na 4 najpyszniejsze sosy winegret. Obłędnie cytrynowy winegret z rozmarynem. Wymieszaj 4 łyżki oliwy z oliwek, 2 łyżki soku z cytryny, 1 łyżeczkę musztardy Dijon, łyżeczkę miodu, pół łyżeczki posiekanego rozmarynu, sól i pieprz do smaku. Wstrząśnij wszystko w słoiku i gotowe. Cytrynowy winegret z rozmarynem świetnie pasuje do lekkich sałatek na bazie mieszanych zielonych liści. Drugi to francuski winegret. Połącz 4 łyżki oliwy z oliwek, 2 łyżki octu winnego, łyżeczkę musztardy Dijon, 1 starty ząbek czosnku, pół łyżeczki miodu, sól i pieprz do smaku. To świetny dodatek do sałatki z kurczakiem czy sałatki paryskiej. Idealnie kremowy, orzechowy winegret. Dodaj 3 łyżki masła orzechowego, 2 łyżki octu ryżowego, łyżkę sosu sojowego, 1 łyżeczkę miodu lub syropu klonowego, 1 łyżeczkę oleju sezamowego. Stopniowo dodawaj 2 łyżki ciepłej wody, aż uzyskasz pożądaną konsystencję. Jego kremowy i orzechowy smak świetnie komponuje się z wieloma różnymi składnikami. Azjatycki winegret to wyjątkowy sposób na wprowadzenie egzotycznych smaków. Połącz 4 łyżki oleju sezamowego, 2 łyżki sosu sojowego, 1 łyżkę octu ryżowego lub soku z limonki, 1 łyżeczkę startego imbiru, 1 łyżeczkę miodu, 1 łyżkę posiekanej kolendry, pół łyżeczki płatków chili. Jego orientalny smak wspaniale komponuje się z lekkimi i świeżymi składnikami. Wypróbuj je wszystkie i znajdź swój ulubiony.